Stalker 2 to gra, na którą wszyscy czekaliśmy od wielu lat. Pierwsza wersja powstawała już kilkanaście lat temu, a my wreszcie doczekaliśmy się premiery, która miała miejsce 20 listopada. Zastanawialiśmy się, czy Stalker 2 to udźwignie, czy gra przede wszystkim po tych wielu perturbacjach, opóźnieniach wewnętrznych i nie tylko problemach w GSC Game World, jakkolwiek poradzi sobie w świecie dzisiejszych gier. Dziś postaram wam się opowiedzieć o moich pierwszych wrażeniach ze Stalkerem 2, co mi się w grze podoba, co mi się podoba mniej i czy w ogóle jakoś się w Stalkerze 2 bawię po tych wielu latach oczekiwania. Gra na szczęście jest dostępna od premiery w Game Passie, więc to duży plus i można było sobie ją sprawdzić. Zresztą razem z wami pobieraliśmy Stalkera wczoraj przez chyba 3 godziny. Mocny wynik i dobrze, że umililiście nam ten czas, bo pobieranie ponad 150 GB zawartości to naprawdę nic ekscytującego. Doliczając do tego jeszcze shadery, które też się chwilę pobierają w samej grze, podczas gdy człowiek modli się o to, żeby Stalker 2 się nie skraszował. No i zgadnijcie co. Tak, gra zaczęła mi się w tym momencie crashować i wyskakiwał mi dość powtarzalny u wielu graczy error, którego rozwiązania udało mi się doszukać przypadkiem. Zwyczajnie gdy gra się wczytywała i załadowywały się te wszystkie shadery, to zacząłem coś robić w oknie przeglądarki i po prostu zignorowałem to, że się włącza. Nim się obejrzałem, mogłem już grać, więc może to jest jakiś sposób, przynajmniej u mnie działa. Tak jak mówię, błąd powtarza się dość często i widziałem, że niektórzy kombinują coś ze sterownikami i aktualizacjami. Trudno powiedzieć, o co tu dokładnie chodzi, bo kartę graficzną raczej nie. Ku mojemu zdziwieniu później w grze nie pojawiały się już żadne błędy tego typu, więc odetchnąłem z ulgą, ale stresik cały czas był. Klimat już od samego początku w prologu był nie tylko wyczuwalny, ale i bardzo gęsty. Spodziewałem się czegoś mocnego, ale prawda jest taka, że od pierwszych kilkunastu minut już się wciągnąłem i byłem bardzo ciekawy świata w Stalkerze 2. Klimatu zdecydowanie dodawał też język ukraiński, który polecam wam choć na chwilę sobie włączyć,
Не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном. Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім.
bo ja tak zrobiłem i chyba nie planuję już zmieniać dialogów na angielski. Oczywiście, jak to zwykle bywa w prologu, zacząłem szukać już jakichś poukrywanych ścieżek i rozwiązań, ale była to sekwencja dość liniowa, więc jak szybko odkryłem, że nie ma tam wiele do eksploracji, tak poddałem się tej liniowości i pocisnąłem z misją główną. W prologu wyglądało to wszystko naprawdę przyzwoicie, ale warto też zaznaczyć, że było ciemno, a ja nie wiedziałem, jak odpala się latarkę, więc do warstwy graficznej wrócę trochę później. Niemniej klimat laboratoryjny w Stalkerze 2 to coś, co polubiłem. Spójrzcie tylko na to miejsce w prologu, wygląda to naprawdę dobrze, a już gdy wchodzisz tam i widzisz kilka trupów na podłodze, ludzi, którzy zginęli z przyczyn nie do końca nam jasnych, tak robi się już w ogóle gęsto i mrocznie. Eksploracja tego miejsca sprawiła mi duży fan i żałowałem, że nie ma tam jeszcze więcej kontentu, bo chciałem dowiedzieć się jeszcze czegoś na temat tego miejsca, a rzeczą, na którą zwracałem uwagę przed premierą, oglądając materiały z rozgrywki, były te monstra, bestie, które wyglądały nie tyle obrzydliwie, bo tak powinno być, co jakoś tak amatorsko i generycznie. I miałem rację, niewidzialna kreatura wyglądała jak losowy zarażony z Dying Lighta 2 i zdecydowanie można było się lepiej postarać nad ich designem. Jak możecie zauważyć, już podczas tej walki wiedziałem, że ten skurczybek będzie moim głównym nemezis w Stalkerze 2, tyle co on mi później napsuł krwi to głowa mała, a to dlatego, że jedyną możliwością na unikanie jego ataków jest sorry. Takiej możliwości raczej nie ma.
Po prostu strzelasz w jego niewidzialną wersję i modlisz się, aby cię nie zaatakował. Atakuje bardzo często i obficie, więc szansa na przetrwanie ataków jest niska. Ten potwór jest serio hardkorowy i nie wiem, jak to będzie wyglądało w grze dalej, ale tutaj jest już mocno. Kreatury nie reagują również na to, jak do nich strzelamy. Są w dosłownym tego stwierdzenia znaczeniu gąbkami na pociski, bo zatrzymują się dopiero w momencie, gdy oddamy już ostatni śmiertelny strzał. Zero reakcji na pociski, a jak mówię, jedyne co możemy zrobić, to albo stać w miejscu, albo uciekać bez uników czy bloków, co uważam może być mocno problematyczne, gdy będziemy się z tym mierzyć przez następne kilkadziesiąt godzin. No właśnie, co najmniej kilkadziesiąt, bo mapa w Stalkerze 2 jest spora i zawartości jest tam, podejrzewam, całe mnóstwo. Będzie co eksplorować i niesamowicie mi się to podoba, bo miałem nadzieję, że Stalker 2 będzie stał lokacjami i ciekawym światem, a na to się właśnie zapowiada. Już sam klimat pierwszej cywilizowanej strefy jest bardzo ciekawy, mamy tam bar, w którym przesiaduje lokalna społeczność, dyskutują nad bieżącymi sprawami i zwyczajnie starają się przetrwać. To właśnie fajnie oddaje klimat ze starych Stalkerów i zawsze mi się to podobało i choć wnętrza takich budynków są zrobione z przyłożeniem, widać, że postarali się nad tym, żeby klimat takiego chociażby baru Zalisia wylewał się ze ścian, tak zwyczajne domki, które przychodzi nam eksplorować przynajmniej na początku gry z nadzieją, że znajdziemy tam coś ciekawego, wyglądają bardzo podobnie i są puste. Po prostu. Liczyłem na to, że takie nawet odosobnione chaty będą miały swoją historię, to one tylko są. Może zmieni się to dalej w grze. Stalker 2 wydaje się również bardzo mocno grać na nostalgii i nie wiem, czy robi to świadomie, raczej tak, ale gracze, którzy są fanami poprzednich części, doskonale się tu odnajdą, bo patrzcie chociażby na ten interfejs czy HUD, które wyglądają dość oldschoolowo i nadal mają w sobie ten stalkerowy, surowy styl. Bardzo cieszy mnie jednak to, że na ekranie nie ma porozwalanych miliona rzeczy naraz, tylko faktycznie standardowo na górze jest kompas, a w lewym dolnym rogu najistotniejsze informacje na temat naszego zdrowia czy kondycji. Tutaj duży plus, bo w tym przypadku im mniej na ekranie, tym lepiej. Stalker 2 wygląda też naprawdę dobrze, szczególnie zwracając uwagę na oświetlenie, które często potrafi jednak zgubić, szczególnie daje się to we znaki podczas walki, gdy przeciwnicy nie są widoczni, czy to w zamkniętych pomieszczeniach, czy otwartych lokacjach. Łatwo zgubić ludzkiego wroga z zasięgu wzroku, bo zwyczajnie zlewają się z otoczeniem i przez to można dostawać srogie baty podczas bitew i jednak trzeba nabrać respektu do przeciwników. Nie wiem, czy był to zamierzony zabieg, ale serio tych przeciwników czasem w ogóle nie widać. Oni zresztą też są gąbkami na pociski, nie reagują, gdy trafiamy ich w inną część ciała niż głowę i nawet nie odczuwają tego, że dostali kulkę. Brakuje mi jakichkolwiek reakcji, bo gdy ładuje się przeciwnika cały magazynek i jedyne co się widzi to rozbryzgująca się krew i zero reakcji, to aż mi się odechciewa strzelać i jest to rzecz, która przeszkadza mi w tej walce niesamowicie. Samo strzelanie naprawdę nie jest najgorsze, jest w miarę, ale ten efekt, a właściwie jego brak przy strzelaniu do gąbek na pociski jest porażający i odbiera fun z walki. Oczywiście można pestkować, ale przy ograniczonej widoczności przeciwnika pojawia się z tym problem. Grałem na średnich ustawieniach z odpalonym DLSS-em i nie zmieniałem ustawień w obawie przed errorami czy lagami, o których się słyszy cały czas. Więc nie kombinowałem i może z moich ustawień wynikają takie problemy z widocznością, trudno mi powiedzieć. A istotną sprawą jest też to, jak gra działa. I choć nie miałem większych problemów, poważnie gra utrzymywała mi raczej stabilne 50-45 klatek na sekundę i czasem pojawiał się mocniejszy lag, tak spodziewałem się Gorszej optymalizacji. Nie mam najmocniejszej karty graficznej, bo gram na RTX 2070, a i tak gra poradziła sobie nie najgorzej na średnich ustawieniach, ale tak czy siak mogło być lepiej, zdecydowanie. Pewne rzeczy po prostu zaakceptowałem i stwierdziłem, że wolę bawić się w mniejszych klatkach i tutaj właśnie mowa o tych 45-50 klatkach na sekundę niż stabilnych 60 po patchach, które gra zdecydowanie powinna otrzymać i tutaj wyraźnie zaznaczam, że jeśli nie chcecie się rozczarować Stalkerem 2 i jesteście wyczuleni na spadki FPS-ów, to lepiej poczekajcie na łatki, bo możecie się odbić. Osobiście nie doświadczyłem tak wielu bugów i choć pewnie jakieś drobniejsze się pojawiały, mogłem nawet ich nie zauważyć, tak nie miałem czegoś takiego, że gra uniemożliwiła mi na przykład kontynuowanie misji przez błąd, albo nie gadałem z niewidzialnym NPC-tem, bo widziałem, że u niektórych zdarzały się takie błędy. Była jedna rzecz, którą wyłapywałem dość często, podczas gdy jakiś bohater mówił coś do nas na radiu, to czasem słychać go było tak, jakby stał obok i to trochę wybijało, bo już nie wiedziałem, czy ziomek idzie do mnie od pleców, żeby mi coś powiedzieć i ja go nie widzę, czy siedzi w swoim garażu i gada do mnie na radiu.
Ага, наче пішло щось.
To takie do poprawy.
Так, зараз дамо трохи більше на підсилювач.
Ale tutaj też jeśli chodzi o bugi miałem farta, natomiast jak mówiłem na samym początku, miewałem męczące errory na starcie. A, no i tutaj cymbał gibał mi się na boki podczas dialogu, trochę mnie to denerwowało, bo takie rzeczy, co by nie było, wybijają z imersji. Dialogi są mimo wszystko całkiem fajne, mamy wybory i możliwość dopytania się o pewne rzeczy, możemy też zagadać do chyba wszystkich NPC-ów, o nawet jakieś pierdoły, a nuż ktoś powie coś ciekawego, ale mimika tych postaci to jest taka rzecz, ładnie mówiąc, uproszczona. Co prawda twarze nie są jakieś brzydkie, ale po prostu ich wyrazy są często proste, bardzo proste i nie ma tutaj jakiegoś większego przywiązania do detali. Generalnie mam wrażenie, że jeśli oczekujecie od Stalkera 2 jakiegoś mocnego przywiązania do szczegółów, również tych mniejszych, to raczej nie macie na co liczyć. Zwróciłem sobie uwagę nawet na proste picie piwa przez dziadka w Zalisji i w tym kuflu nawet nic nie drgnęło. Może głupota, może nie, ale niektóre gry, które wyszły lata temu, przyzwyczajały nas do takich detali i jednak podejrzewam, że moglibyśmy oczekiwać czegoś więcej. Rzecz, która mnie też niesamowicie w Stalkerze 2 denerwuje, to rozwalanie skrzynek z amunicją, czy tych zabitych dechami drzwi. Okej, da się to zrobić, ale czasem musimy się ustawić szczególnie do tych skrzynek pod jakimś dziwnym kątem, żeby je rozwalić. No jest to takie niepotrzebne i zabiera czas. Momentami wolimy serio szybko podbiec do pomieszczenia i rozbić skrzynkę w sekundę, bo nie ma czasu na powolną eksplorację, szczególnie jeśli goni cię jakaś bestia w zamkniętym pomieszczeniu, albo pieprzone szczury czy psy, które są moimi <laughs> kolejnymi wrogami zaraz po niewidzialnym koledze. Stalker 2, wracając jeszcze do strzelania czy broni, oferuje też możliwość ulepszania naszego arsenału, co jest bardzo fajne i szczerze to doceniłem. Musimy również dbać o nasz sprzęt, co daje takiego fajnego survivalowego klimatu, bo jest szansa, że nasza broń się zatnie i jest w zasadzie niezdatna do dalszego użytku. A jeśli o elementach survivalowych mowa, to nie ma też tego jakoś wiele. Jedyne co musimy robić, to jeść, dbać o to, aby nasz ekwipunek nie był za ciężki i zbierać amunicję, bo spanie chyba nie jest konieczne, przynajmniej ja nie doświadczyłem w grze skutków niewyspania. Amunicji czy apteczek jest raczej pod dostatkiem i nawet jeśli ich nie znajdziemy w szafkach, skrzyniach czy u martwych przeciwników, możemy zahaczyć do sklepu i zaopatrzyć się na kolejne dwie wyprawy. Fajne są też całkiem zadania poboczne, które oferują kilka możliwości rozwiązania W każdej chwili możemy zabić dowolną postać z danego zadania i później będziemy musieli zaakceptować konsekwencje tychże zdarzeń, nawet jeśli zrobimy to przypadkowo, to jedyne, co nas uratuje, to wczytanie wcześniejszego save'a.
Я хочу поговорити.
Tutaj potężny plus dla Stalkera, bo również w misjach głównych bardzo często decydujemy o losach bohaterów i ciekaw jestem, jaki wpływ to będzie miało na dalszą rozgrywkę. Misje poboczne robiło się fajnie i często polega to na uratowaniu albo odkryciu, co stało się z zaginionymi ludźmi, ale czasem wiążą się z tym ciekawe historie, które warto prześledzić.
Раніше ж до аварії. Там наш хутір.
Podobają mi się również rozmowy naszego bohatera i dialogi, w których widać interakcje nie tylko ze strony drugiej postaci, ale również to, że Skiff, czyli nasza postać, ma swój charakter i potrafi srogo dowalić komuś tekstem.
Бачу. Треба на цю вежу залізти.
Uważam, że to może okazać się dużym plusem i wartością tej gry, bo nie wiem, czy jest rzecz, której bardziej nie lubię w grach niż niemy, niereagujący w żaden sposób na otaczający go świat bohater bez charakteru. Fajne jest też to, że możemy sobie zagrać na gitarze przy ognisku, ciekawy klimat i choć nie ma tam nie wiadomo jak rozbudowanego systemu grania na instrumencie, tak ważne, że jest i miło się tutaj zaskoczyłem. Przechadzając się po świecie Stalkera 2, szczególnie w bezpiecznej strefie chronionej przez ludzi, możemy posłuchać sobie genialnej muzyki, która leci w radiu i również przy tworzeniu tego odcinka słucham sobie utworów ze Stalkera, bo to także nadaje srogiego klimatu.
Новенький? То проходь, будь як удома. Але не забувай, що ти в гостях.
Grając w Stalkera 2, mówiąc już tak bardziej ogólnie, mam też nieodparte wrażenie, że gram w grę, która odbiega od dzisiejszych czasów. Jakoś tak odczuwam, jakbym grał w Stalkera 2, który miał wyjść faktycznie kilka lat temu i być może w pewnych aspektach GSC Gameworld zatrzymało się w miejscu i nie wiem, z czego to wynika, czy z braku czasu na dopracowanie niektórych elementów, bo zawsze można było grę opóźnić jeszcze trochę i prawdę mówiąc wyszłoby to Stalkerowi 2 na dobre. Poruszanie się nawet przy walce, o co zahaczyłem wcześniej, jest też takie trochę przestarzałe, nie możemy płynnie wykorzystywać elementów otoczenia do chronienia się, wrogowie znajdą jakiś sposób, by nas trafić i przez to jesteśmy praktycznie cały czas odsłonięci na ataki, dopóki nie wejdziemy do innego pomieszczenia i faktycznie ochroni nas ściana. O tyle dobrze, że gra oferuje mechanikę wychylania się, mam też wrażenie, że wrogowie bardzo łatwo nas wykrywają, jest mała szansa na skradanie. Może jeszcze za mało się skradałem, ale wrogowie serio nawet przy drobnych ruchach potrafią nas wykryć, jakby mieli jakiegoś wallhacka. To jest takie trochę dziwne. Przechodząc powoli do podsumowania, mogę powiedzieć dość krótko, że Stalker 2 to gra z potencjałem i naprawdę srogim klimatem, która może odstraszyć niedopracowaniem na wielu płaszczyznach, zaczynając od optymalizacji i innych kwestii technicznych, takich jak bugi, kończąc na niedbaniu o detale otoczenia czy walki, która robi się nie tylko niesprawiedliwa, ale również toporna i dało się to wszystko zrobić lepiej. Gdyby tylko dali sobie jeszcze więcej czasu na dopracowanie, bo Stalker 2 w tym momencie podejrzewam, że dla wielu osób może być niegrywalny. Ja nadal będę próbował, bo w Stalkerze 2 bawię się serio całkiem dobrze i daję grze szansę. Spędzę tam kolejne godziny i oczywiście czekam na kolejne patche, nad którymi twórcy muszą przysiąść, bo takiego Stalkera 2 w przyszłości nie ma szans, że zaakceptujemy. Uważam, że fani zdecydowanie zasługują na coś więcej. Dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.